14 czerwca w Toruniu odbędzie się druga edycja maratonu zumby dla schroniska. O szczegółach wydarzenia opowie nasz dzisiejszy gość, Paulina Sielska. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Paulina, dlaczego zdecydowałaś się po raz drugi zorganizować maraton poświęcony zwierzakom ze schroniska?
No cóż, no, mogę powiedzieć, że odniosłam sukces w tym poprzednim maratonie, ponieważ zebraliśmy ponad 300 kg karmy i ponad 300 zł. Było około 150-200 osób, świetna zabawa, ludzie byli naprawdę zadowoleni, także zdecydowałam, że trzeba to powtórzyć po prostu.
Na ten moment zapisało się już w wydarzeniu 150 osób. Ilu osób spodziewasz się ostatecznie?
Nie mam pojęcia, ale powiem szczerze, że jestem zachwycona, ponieważ tak naprawdę nie było jeszcze żadnej takiej oficjalnej promocji tego wydarzenia, a już 150 osób, także no, może będzie 300, może będzie 400. Jest to maraton plenerowy, więc myślę, że wszyscy się zmieszczą.
Maraton w plenerze i co ciekawe, druga istotna informacja, tym razem z motywem przewodnim. Jakim?
Tak, oczywiście motywem przewodnim jest motyw zwierzęcy. I po prostu chcielibyśmy, żeby my jako uczestnicy maratonu tworzymy jakąś wspólnotę. No więc, żeby się jakoś zjednoczyć, to właśnie chodzi o to, żeby ubrać coś takiego właśnie panterkowego, zebrowego, zwierzęcego, jakaś bransoletka, spodnie, bluzka, cokolwiek, żeby tak utożsamiać się z resztą.
Biletem wstępu, podobnie jak w przypadku pierwszej edycji, jest karma dla zwierząt. Ile trzeba jej przynieść, żeby móc uczestniczyć?
Jest to dowolna ilość, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że każdy ma inne możliwości i tyle, ile każdy przyniesie, tyle będzie słusznie, dobrze.
Przynosimy karmę, ale podczas wydarzenia możemy również wyjść z niespodzianką. Mam na myśli loterię, która się odbędzie.
Tak, w zeszłej edycji ta loteria również się odbyła, ale teraz jest o wiele więcej nagród. Będą talony na obiady, będą talony na piwo, będą talony na różne zabiegi kosmetyczne, na włosy, na paznokcie, upominki nawet drobne, typu kubek, typu koszulka. Prawdopodobnie możemy spodziewać się także talonu na żużel, więc nagrody będą naprawdę zacne.
Zacne i dedykowane nie tylko paniom, ale również panom. Czy to znaczy, że oni również będą mogli się przyłączyć?
Tak. Mam taką nadzieję, szczerze mówiąc. W poprzedniej edycji miałam 5 panów, 6. No i to naprawdę stanowiło nie lada atrakcję dla maratonu, no bo wiadomo, że jak mężczyzna zaczyna się ruszać, to wszystkie kobiety są <laughs> od razu urzeczone.
Wiemy, kto może być uczestnikiem, a kto pojawi się w roli instruktora. Oprócz ciebie oczywiście.
Oprócz mnie będą jeszcze trzy osoby, co ciekawe, dwie z nich będą spoza Torunia. Będzie właśnie mężczyzna, instruktor z Kościerzyny. Także będzie naprawdę fantastycznie.
Powiedz jeszcze, kiedy odbędzie się maraton dokładnie i gdzie szukać informacji o wydarzeniu.
Informacje możemy znaleźć na Facebooku oczywiście, wpisując charytatywnie dla zwierzaków maraton zumby. Jeżeli chodzi o termin, to jest 14 czerwca, o godzinie 10 startujemy. I oczywiście, jeżeli chodzi o miejsce, to ulica Legionów 19/25, tym razem w plenerze Orlik, koło Zespołu Szkół Technicznych.
A na jak duży wysiłek musimy się przygotować?
No cóż, myślę, że bardzo duży będzie gorąco, będą energetyczne utwory, naprawdę będzie świetna zabawa i podejrzewam, że ludzie nie będą chcieli zejść z parkietu. Nie wiem, czy mogę powiedzieć z parkietu, bo to wydarzenie jest plenerowe.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.